Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej grze na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie w Symulator Kowala 2. Dokładnie tak, ponieważ ta gra jest iście taką bardziej rozszerzoną grą, tą, którą ostatnio po prostu graliśmy, którą bardzo cieplutko przyjęliście, za co wam oczywiście bardzo dziękuję. Łapeczkę w górę, mam nadzieję, że już zostawiliście. Wlatuje intro i zacznijmy kolejny prześwietny odcinek na moim kanale. Dokładnie tak. Intro.
Pamiętaj o zostawieniu suba oraz kliknięciu w dzwoneczek, bo teraz nie wystarcza sam sub, żeby widzieć nowe filmy. Trzeba jeszcze obserwować kanał. YouTube się trochę zmienia. Dzięki i miłego oglądania.
To jest bardzo, bardzo podobna gra do tej, co graliśmy jakiś czas temu, tyle że tu jest bardziej zaawansowana, prawda? Tutaj, kurde, ja mam nogi i ręce takie minecraftowe, takie bym powiedział, mam młotek. A, no dobra, to będzie to samo co ostatnio, kredyt, dobrze. Tu mamy, o, mogę, nie mogę se kurde się przekimać. Piękna po prostu pogoda za okienkiem, możemy skakać, możemy chodzić w ogóle i o co tu chodzi? Halo, dzień dobry. Uuu, jakieś kuźwa ogry, trole, gobliny, nie wiem, co to kurde jest, dobra. Dobra, no to postarajmy się ogarnąć tutaj w ogóle za... Okej, ja nie mam lustra, jestem kuźwa wampirem, dobrze, może być i tak. A la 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 la, jaki ładny dzień. W ogóle jestem niebieski w końcu, czy jestem pomarańczowy? Ty, przed chwilą byłem pomarańczowy. O co chodzi? Click me, kliknę cię. Shop name, aha, to ja tu mam w ogóle sklep tworzyć. The best, kuźwa ten, sklep na świecie. I dalej nie zmieszczę, dobra. Ciul, done, proszę bardzo, the best, kuźwa T, nieważne. Left click, proszę bardzo. Wow, otworzyłem drzwi. Shop close, click sign to open close. Open, motherfucker, teraz otworzyłem sklep. Jo pierdziele. Right click to pick up the parts and drop the top the button. Aha, dobra, czyli tu będę. Jo pierdziele, że ja tu tworzę normalnie przedmioty, ty. Display, czyli to mamy mniej więcej jak to wygląda. Czyli tu jakiś taki wielki miecz, tu taki mniejszy, tu jest jakiś taki mały ten, tu dzida, tu jakiś młot, tu jakieś w ogóle chyba tarcze. Jo pierdziele, dobra, tu będziemy mieć coiny, tu mamy copper, not ready, dobra, daj mi to. I standardowo tutaj muszę to wrzucić, tak? Klikaj. O ty kurde, dobre, not ready. Give me a great hammer now! A jak się robi great hammer w ogóle, jak się to cokolwiek robi? Jezu, co to jest? One ingot bar, short blade. Two ingot bar, blade hammer. Ale ty co chcesz? Great hammer, kuźwa, ona chce great hammer. Great hammer to jest co to jest? Aha, great blade, czyli trzy aż potrzebuję te. Ja pierdzielę, no to trzeba było tak od razu, no. Trzy naraz muszę bez kitu, dobra, tu jest już gotowe, to dajemy sobie tutaj. Not ready, not ready, dawaj, szybciej się smaż, bo tu w ogóle czas mi leci, ja pierdzielę, to ja mam nadzieję, że ja to zrobię. Dobra, ready. A, gorące, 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 fuck, czekaj, szybko. I dobra, i teraz co? Ciul, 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 ciul.
No bij to, kurde! Ubijamy. U. Halo? A czemu to jest takie? A ja... Aha, jeszcze raz kliknę, dobra, czyli mamy large, dobra, jest główka, dobra, okej. I teraz, czekajcie, bo ja muszę... Great Hammer. Great Hammer to będzie to takie coś takie z tym długim chyba, tak? Kurde, a które to będzie do Great Hammer? Halo, bo tu jest coś napisane, przepraszam, ale ja muszę instrukcję zobaczyć. Nie mam pojęcia, dobra, ale w takim razie chyba potrzebuję wziąć to i złączyć z tym. O! Czy to będzie Great Hammer? Proszę. To jest Great Hammer, tak? No this is for you, to jest Great Hammer, tak? Czy to nie jest Great Hammer? Coś się z tym stało. Halo, ty nie idź sobie, kuźwa, na spacer, tylko tutaj cię potrzebuje ktoś. No wiesz, co zrobiłem ci Great Hammer, piczo, bo cię zaraz tym młotem... O, jak cię tym młotem piznę zaraz nokautuję. No kurde ty, nie wiem. E, R. No Great Hammer, to co to jest Great Hammer? No ja myślałem, że Great Hammer to jest to. Czy to będzie to? Bo ja już nie mam teraz tych ingotów, mam za mało ingotów w ogóle. Halo, proszę mi zapłacić, kuźwa, ja ci tutaj zrobiłem, prawda, taki... Co za luj, no dobra, to sobie to położę, to co to w takim razie? A nie, czekaj, tu jeszcze coś brakuje do tego, halo. Czekaj, bo on ma takie ciulstwo na sobie, czekaj, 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 on ma takie coś. Już se poszła, ty, ale ja nie wiedziałem, bo tu trzeba jeszcze coś dowalić do tego, tylko czekaj. Tylko gdzie to będzie? Halo. Great Sword, no dobra, postarajmy się zrobić Great Sword, ale to jest strasznie trudna gra, to nie jest tak jak łatwo, jak było ostatnio. Czekaj, Great Sword to było też również trzech. Kuźwa, droższych rzeczy to nie możesz sobie zażądać, co nie? Kwadratowy kuźwa golemo podobny, nie wiem, co to kurde jest. Tu wszystko fajnie się gotuje, się przyrządza się. Copper ready, dobra, pyk. Strasznie przerąbane, że to trzeba tak wszystko tu równo układać i w ogóle przecież to się nie da tak. Ale nie, czekaj, czy nie powinien tego wrzucić tutaj? A nie, chyba nie. A, no dobra, nieważne. A ja tego chyba nie schłodziłem! Przecież to było rozbite, czekaj. Pyk, pyk, pyk. Ja zapomniałem, że to trzeba schłodzić przecie. Dobra, to jest Great Hammer, tak? Nie, Large Blade. Gdzie jest a Great Hammer to jest... Nie, no dobrze, to będzie to. I teraz to potrzebuję wrzucić tu. Czy to ma być to? Dobra, czekaj, jak się robi ten miecz? Kurde, 99 sekund. Tą rączkę i taki dłuższy ten, czekaj, rączka to będzie... Jak tu ja mam mało miejsca w ogóle? Przepraszam, ja muszę zobaczyć, jakie to muszę robić. Ręczka, taka dłuższa rączka, dobra, taka dłuższa. Suń się pan! Mogę to odłączyć? O kurde, chyba nie mogę. Czy to będzie dobre? Proszę, daj. Jest! Jest! Zrobiłem to, kurde! Mam końce, halo. Zarobiłem coś? Dałeś mi coś, czy nie? Panie, bo ja za darmo to ja nie robię. Copper coins, raz, dwa. Grip, Jezus Maria, ile tu jest? One hand grip, bo chyba to zużyłem. Place order. Kurde! Jo pierdziel, dobra, co, czekaj, bo tu kolejny, kurde, dajcie mi chwilę odpocząć, no. Give me a dagger now! A może trochę kulturki, kuźwa? Piczko. Dagger to jest to chyba, nie? Czyli to będzie, czekaj, dagger się robi z jednego. Czy ja muszę instrukcję, bo ja nie pamiętam. No to będzie jedna, na 100% jedna. Czekaj, ja tu mam jeszcze na szczęście. Dobra, tu sobie walniemy, tu sobie to podgrzejemy. Ja za ten czas sobie pójdę, prawda, tutaj po moje zamówienie, prawda, tu se pierdyknę to. Ślub. Ciup.
Dup! Bijesz to czy nie? A nie, not ready jest, kuźwa, ty jesteś ślepy, dobra. Ja już jest ciemno w piździe. Aha, tu już se wszyscy poszli w ogóle, to po cholerę ja robię tego daggera. Przepraszam bardzo, bo ja troszeczkę nie rozumiem. Przerąbana jest ta gra, ona jest bardziej zaawansowana, kurde. Nie wiem, idę się przekimać w ogóle. Closed, kurde, idę się przekimać w ogóle, nie wiem, czy jest. You feel tired, no właśnie, jestem, kurde, zmęczony, muszę iść spać. Bez kitu, tu naprawdę trzeba spać? LOL, dzień drugi. You feel refreshed, dobrze, czuję się, kurde, odświeżony, zarąbiście, tylko co mi z tego, jak ja, kurde, ledwo co ogarnię w ogóle cokolwiek zrobię. Dobrze, chociaż jedną rzecz zrobiłem, dobra. Open, proszę bardzo, zapraszam do mojego sklepu. Ja witam serdecznie, tutaj cały czas jest copper ready, tu se wrzucę kolejny copper do tego, tu se wrzucę kolejne, aj, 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 i tu, dobra, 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 i tu se wrzucę, tu mamy jeszcze tą rączkę, to se też, halo. Tu se muszę ją tutaj pierdyknąć, dobra. Co ty masz, pan tu chcesz? One hand hammer, dobrze, no problemu, one hand hammer się chyba robi, short blade, blade. Dwie ingoty potrzebuję, proszę mi się tu grzać ładnie. Ja za ten czas może uda mi się coś kupić, mam jeszcze? Dobra, mam. To ingoty, jeszcze jeden bronze ingot sobie kupię. Czyli teraz tak, mając te dwie, dajemy sobie tutaj i teraz hadong, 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 hadong. To jest miecz. To jest bronze regular blade. Bronze regular blade. Bronze regular. Ile tego jest, ty? O, jest. Hammerhead 1. Dobra, czyli to będzie to. Hammerhead 2. A tu są różne te. Oż ty w mordę. Teraz nie wiem, jak ja mam zrobić w takim razie. Czekaj, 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 bo to będzie takie coś, ale to z trzech się robi, a nie z dwóch. Fuck my life. Ty to mi nie, no to mi nie starczy, no. Co za bullshit. One hand hammer. No dobra, spróbuję mu zrobić taki one hand hammer, taki swój. Proszę tutaj, proszę mi się złączyć. Tutaj i tutaj. Czy to będzie one hand hammer? No jak dla mnie pasuje. Wziął! Jest! Dobrze, zrobiłem po swojemu, czyli jednak troszeczkę się da. Co mamy? Mamy tu jakieś coinsy? Zamówmy sobie tutaj te hand gripy, ingoty oczywiście, ze dwa, nawet trzy może, dobra, niech będzie. I co tu jeszcze? Guards, one hand guards. Ok, i two hand guards. Dobra, i tu wszystko jest, kurde, halo. To powinno mi się samo rozpakowywać, a nie, że ja to muszę tak to, kurde. Great Sword. Great Sword to jest to. Ja potrzebuję trzech, to na 100%. Dobra, dobra, easy, easy, easy. Ja to zrobię, ja powinienem tu być coraz lepszy, także muszę się tu sfokusować. To się niech się pali. Nie wiem, do czego jest w ogóle to, bo to jest jakiś w ogóle kryształek taki świecący, śmieszny. Tam się pali, tu mamy two hand guard, to będzie pasowało chyba do tego miecza, dobra. Copper ready, to teraz pyk jedno, pyk drugie. Halo, to ciężko tak ułożyć na kowadle, dobra? I hadong, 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 hadong. Dobra, great sword, znaczy large, large blade, dobra. Two hand guard dajemy do tego, tak jest. I jeszcze taką dłuższą. Kuźwa, nie mam dłuższej rączki, halo, czy jest tu gdzieś dłuższa rączka?
Nie, to jest zwykła. Tu jakieś w ogóle skrzynki. Halo, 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 halo. Fuck, nie stać mnie. Dobra, jak ci dam taką rączkę, to będzie dobre. Czekaj, mogę to połączyć. Kurde, to na górze trzeba łączyć, idioto. Czekaj, gdzie to jest? Halo, zniknęło. Wezmę sobie stąd rączkę, ty, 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 i złączę to. Da się to... O, złączyłem, dobra. Powinno być dobre. Czy on przyjmie taki miecz, czy ona? No to jestem w dupie, no, bo mnie nie stać już na nic, kurde, w tym momencie, no i troszeczkę mam przerąbane w ogóle tych innych przedmiotów nie używam. Po co mnie to w ogóle? Jak to się nazywa, to po angielsku wszystko jest, no. Przecież to mi na nic nie stać w ogóle, no, bo te mędy mi nie płacą i zamawiają jakieś gówniane przedmioty, no. Weź to i się, kurde, udław, no. To masz. Takim kuźwa mieczem twoja mama może kanapki ci robić, no. No i ja zmarnowałem w tym momencie swoje wszystkie. Szkoda, że ja nie mogę tego demontować. To powinienem móc jakoś demontować. I to by było spoko, a nie, że kurde przychodzą do mnie i ten. Także to niezbyt udany dzień, bym powiedział. Co ty pan chcesz? One hand sword, dobra, to powinno być easy. Tu mam to. Tu jest jeszcze większy burdel, kurde, niż miałem tam w tamtej wersji gry, bo naprawdę, bo tutaj to już jest w ogóle, czekaj, bo tu potrzebowałem dwie chyba, nie? Chyba dwie, chyba dwie. Nie jestem do końca pewny, bo tu jest tak to zrobione, że nie wiadomo totalnie, jak to, no i jak to mam zrobić? Czy ja mam użyć, kuźwa, dwóch, czy trzech, czy 10, kurde, bo oni tylko zamówią, co oni chcą. No i zarąbiście, no i weź, kuźwa, zrób, no. Ja jestem, kurde, magikiem, ja mam wszystko, kurde, wiedzieć, no. Wróżbita, kuźwa, ma LJ. Teraz robimy miecz. Hadżong. Ja ci zrobię, kurde, taki miecz, że normalnie będziesz w szoku. Jest, regular blade, one hand sword. To nie za bardzo taki one hand sword, to taki trochę większe wyszło. Ty, ja znowu źle zrobię. Ty, czek, no bo ja źle robię, no bo oni tak nie tłumaczą, no zero instrukcji, no kuźwa, co mnie ta instrukcja troluje, no. Short blade, no to ja nie wiem, ale on mówi one hand sword, no to ja patrzę na sword, no i kurde, no i masz pan, no i się zesrała bida i płacze, dobra, to będę miał kuźwa miecz na następnego kuźwa klienta. Czy to będzie short blade? Tak. Nie, nie taki. O, masz, kurde, taki bronze short blade, proszę bardzo. I teraz ci kuźwa dam tak. Nie, nie two hand. A ja nie mam rączki na jedną tego. Czekaj, nie, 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 bo to będzie one hand grip, to będzie to. Nie, to dagger prędzej mi wyszedł, ale może przyjmie. No nie przyjmie, oczywiście, że nie przyjmie, bo to nie jest to, co chciałem. Wypierdzielaj mi z tego sklepu right now, right here, kuźwa, sklep jest zamknięty. Do widzenia, do widzenia, ślepa gienia, kup se trąbkę do pierdzenia. Pójdziesz mi pan stąd w cholerę, kurde, zrobiłem chyba jedną, może dwie rzeczy, które przyjęli, resztę nie przyjęli. Jesteście wszyscy imbecylami, nienawidzę was, kuźwa, zamykam sklep forever, kurde, ja to zamykam, nie ma po prostu, do widzenia, ja stąd, a ja stąd idę, ja stąd idę. Koniec, kurde, zamykam interes, zamykam się w swoim domu, w ogóle tu jest rączka, w ogóle co ona robi, nie mam pojęcia, nieważne. Idę się, kurde, kłaść normalnie do łóżka, you feel tired, no jestem tak, kuźwa, zmęczony, że po prostu nie chcę nic robić, pierdzielę to totalnie, nie otwieram tego sklepu, niech się bujają po prostu.
Zdechnę z głodu, nie zarobię, do widzenia. Się będę tam pierdziel, w ogóle utknąłem, teraz chyba nie mogę wejść, wejdę se tędy, a tam się będę pierdziel, denerwuję, co to, jakieś kryształy z dupy, dobra, idę se w ogóle w piździe, nie mogę, bo mnie zablokowało. To ja se w ogóle skończę tutaj odcinek tak z dupy, niech będzie, proszę bardzo. Trudna gra, bardzo. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że się wam podobał. Jeżeli tak, oczywiście nie zapomnijcie strzelić łapki w górę. Ja się zgrzałem tutaj totalnie po prostu, bo już się zaczynają coraz cieplejsze dni na dworze i ja już mam coraz większy problem usiedzieć w miejscu. Może kiedyś jeszcze zrobię jakieś podejście do tej gry, ale musiałbym się jeszcze bardziej troszeczkę podszkolić, co, gdzie, czym, jak robić i w ogóle, bo naprawdę jest to trudna gra. Tak więc ja się z wami żegnam. Wbijajcie oczywiście na Facebooka, Instagrama, wszystkie social media w opisie. To są te wszystkie linki, które rozwijacie tam opis. Mam nadzieję, że rozwijacie ten opis czasami, bo tak, nie wiem, nie mam jakichś statystyk co do tego. Pamiętajcie również o subskrypcji tego kanału, pamiętajcie o tym dzwoneczku przy subskrypcji, żeby otrzymywać nowe powiadomienia o każdym nowym odcinku. Ja pierdzielę normalnie, mówiąc tak szybko czasami jest problem i naprawdę człowiek się mota się. Tak więc ja się z wami żegnam, bituś dla was, trzymajcie się, no i cześć.